Witamy serdecznie w wirtualną Noc Muzeów. W dzisiejszej akcji chcielibyśmy zaprosić Państwa do poznawania botaniki, która była pasją doktora Tytusa Chałubińskiego, patrona Muzeum Tatrzańskiego. Stwórzmy wspólnie wirtualny zielnik. Aby wziąć udział w tej akcji, wystarczy wyjść z domu, poszukać mchów w swojej okolicy, zrobić im zdjęcie i wrzucić go w komentarzu pod tym filmem, dodając oczywiście tradycyjny zielnikowy opis, podając miejsce zbioru, bądź w tym wypadku miejsce zrobienia fotografii oraz datę. Serdecznie zapraszamy. Dr Tytus Chałubiński w Tatrach odnalazł blisko 450 gatunków mchów. Ich okazy zebrał i stworzył zielnik, który od ponad 130 lat przechowywany jest w zbiorach Muzeum Tatrzańskiego. Mchy bryofyta to gromada roślin telomowych osiągających małe rozmiary. Żyją przeważnie skupiskowo w ocienionych i wilgotnych miejscach. Mimo że są zaliczane do królestwa roślin, nie mają prawdziwych liści, łodyg czy korzeni, a zamiast nich listki, łodyżki i chwytniki. W ich rozwoju wyróżnia się dwa następujące po sobie pokolenia: gametofit wytwarzający gametangia, plemnie i rodnie oraz sporofit, który wytwarza zarodniki. Dzięki skupieniu łodyżek w darń, gęstemu okryciu ich listkami, porowatością skórki oraz braku kutykuli mogą gromadzić ogromne ilości wody. Dzięki temu mchy chronią środowisko przed suszą i przed powodziami.